Siema, właśnie to jest tak. Utwór, który rymuje właśnie tak, jak jest. Na rzece płynie statek, płynie statek, jest woda. Fala i woda, woda tak fala w wodzie. Woda, fala i płynie sobie statek w wodzie, tak nurt. To jest brzeg, woda, popatrz. I w wodzie rybka, która spełnia trzy życzenia, trzy życzenia, złote rybki tak w rzece. Ona pływa, jest na pewno, tak to było. O złotej rybce, która spełnia marzenia, o rybaku, co płynął w tej łodzi. Złota rybka i tak łódź, łódź, łódź i płynie, łódź, łódź, łódź tak, ta łódź popłynie. Chce chłopak do dziewczyny płynie, płynie do niej tak jedyna, tak jak tamta. Syrena na wodzie, syrena na morzu, syrena tak, co było tak, w książce napisane, któryś tam, popatrz tak, sięgam, literatura, książki są właśnie o tym, rapuję o muzyce, dobry rap. Siema, robię wers, rapuję stale. Elo, Mariusz na nielegalu, właśnie tak rapuję. O życiu dobry numer, wers, rapuję z książek. Książki się czyta tak, jak była Balladyna i Alina, tak dwie siostry, Alina. To było tak w książce, te dwie siostry, tak, to książce albo o miłości tak to były. W szkole tam ktoś czytał o dzieciach z Bullerbyn. Dzieci, książki właśnie trzeba właśnie pięknie czytać. Książkę właśnie o tym literatura jest właśnie. Rap zwrotkę o tym, o numerze właśnie o tym tekst. Tekst rapuje o życiu właśnie tak nawika, o życiu wers. Książki czytane albo tak. Programy tak to czytane o filmach, tak. Telegazeta jest, telegazeta program, tak czytany program, filmy, to miłosne, filmy, program i książka. Ej, tak, płytka miłosna, posłuchać wers i rap, hip-hop, zwrotkę, disco polo, jest jam, opera, tak. Które akordeonowe właśnie płyt są legalne, w sklepach ludzie kupują, w sklepach fajnie posłuchać, mieć tak na półce płytę swoje, to co lubisz, kochasz słuchać, lubisz, kochasz rap, słuchać hip-hop i kawałki tak, kawałki utwór, rymy, disco polo, jam, opera, życiu właśnie tak o naszym kochanym Bogu tak zawsze, Piśmo Świętym kochanym dekalogu, zawsze tak gdzieś się przekazam o rodzinie, o naszym życiu dobry rap, dobry hip-hop, siema rap, w życiu nawika, dobry rym, zawsze tak o naszej kochanej Polsce, rzeczy ta, czy Rzeczpospolitej naszego życia, trak o życiu Polsce, o ojczyźnie, zawsze będę tak rapował, siema nowy numer. Rapuję stale, na nielegalu, na nielegalu, wciąż rap i tak zawsze. Siema dobry, siema dobry wszystkim rap. Siema, witam, znacie mnie, jestem Mariusz, tak Mariusz Burakowski całe życie, zawsze tak całe życie o tym rapuję. Rapuję nasz Mariusz Burakowski zawsze całe nasze kochanej rodzinie zawsze tak jest. Wers wszystkim tak dla bliski, popatrz, podkład skończył się. Następny będzie, poczekajcie chwilę, poczekajcie wers, nawika i ten tekst, o tym właśnie to jest. Siema, dobry numer jest, elo, na bitach dobry wers, siema, dobry numer, to jest to właśnie tekst.
Nawika beat, siema poleci, miasto tak nasze piękne, pola i łąki, pola nasze, zwierzęta dookoła nas mieszkają, są bubry, woda, jest ryby w wodzie, tak to nie jest miejsce na ryb, mieszkają rybki, rybka. Tak właśnie są zwierzęta dookoła nas, żyjemy obok nich, tak jesteś wszyscy ludzie, wszystkim dla was. Rap, dobry beat, o tak, o wszystkim nowy numer mamy konrotację, Henryku, tak wszyscy, o Marysi, tak, o Wuku Grzegorzu, Ciebie Marci, Mosi, Sławka, Ziemowita, tak, Cichance, Laksowa, Ani, naszej rodziny, tak, wszystkim na rap, zwroty robię, będę robił, rapuję, nawijam, hip-hopuję, dobry rap, wszystkim, wszystkim nam, dobry rap, dobry hip-hop będzie, nawika tak, elo Mariusz, rapuje i będzie wers, dobry ciągle tak. Nawija dobry beat, siema dobry numer. Elo, właśnie tak rapuje się i robi zwroty. Siema Mariusz, tak szkoła nowe, muzyka rap, hip-hop szkoła wyższa robienia na wers. Jak hałas, to nie hałas, to piękno. Piękno te grafit na murach i to nie jest. To nie jest, to jest piękne zawsze życia, noszę w sercu rap, dobry rap i nie jest tak jak mówią. To nie wandalizm, nigdy nie ma niszczenia murów, nie ma, tylko to jest piękno. Tak jak konserwator robi piękne zabytki, piękne mury, to jest sztuka od raperów. Hip-hopowców pod ziemię, daj ten numer wers, daj ten numer ciągle, o tym numer tak jest. Nawika dobry beat, nawika dobry rap i numer. Siema Mariusz, dobry rap nawija, będzie tak ten numer. Elo, nawijam, bez przerwy tak przekaz. Dobry rap po mieście, tak jak płynie sobie. Tak jak na pokładzie. Tak jak jest masztowiec, jest ktoś prowadzi. Pan kapitan, pan kapitan czy pani, kapitanka, tak? I razem płyną, statek czy jedzie, stewardesa na pokładzie i jedzie ktoś w samochodzie, jedzie. Tak na pokładzie jedzie tak, to stewardesy i samolot, tak jak podkład rapuje. Dla wszystkich tak to lotnicze, to latają, lotnicze podkłady, lotnicze lotnicze to podkłady, rymy wszystkim wam, lotnicze. Samoloty, loty, cały się lata, lata w samolotach, ludzie latają, cały świat lata i macie ode mnie ten rap. Lata zwrota, lata rap, lata hip-hop i ten numer, lata po całym świecie, zawsze będzie latał. Hip-hop utwór, siema bity, siema dobry rap o życiu, siema statku, tak to podkłady, tak to porty lotnicze, porty tak latają wszystkim dookoła świata, tak jak rap numer. Macie posłuchać ode mnie dobry beat. Elo, właśnie rap, elo numer, tak rym. Skill na tak skill, dobry rap i zwrota numer. Siema rapuje Mariusz, siema rapuje tak. Tworzę rap i bity, tworzę rap i składam wers, elo, siema. Dobry numer tekst. Elo na witach, elo witam siema. Dobry beat i numer, elo właśnie tak tak scenie. Hip-hopowy daje nielegal, nielegal właśnie. Scena na podkładzie, hip-hop życia właśnie tak. O życiu tak, o naszej konstytucji ma wszystkim.
Dobry rap, dobry beat, na bitach siema elo. Na rap muzyce elo, właśnie tak jest. Dobry beat, dobry rap, siema numer i tekst. Długie sekundy, długie zwrotki, długi rap i muza. Będzie o tym rymowane, siema i ten utwór. Elo Mariusz zawsze nawinie ten rap. Siema wszystkim ludziom, tak dziewczyny, dla was ten rap. Na wita, witak siema, kto tam chodzi, kto rapuje. Rapuje Mariusz Burakowski przez cały świat na skład. Wychowany Bogu świat, całe życie rap. Zwrota, nowy numer, siema, rapuję, nawijam i robię rap. Siema dobry, siema dobry hip-hop, siema wszystkim tak co znam. Szkoły co uczyłem się, a wszystkim co już to kontakty mieliśmy, ale teraz już nie mamy. Kontaktów nie jest, popatrz, znajomymi dla znajomych, rap poleci wszystkim wam, pamiętacie ode mnie, posłuchajcie, poczekajcie, podkład następny, posłuchajcie ode mnie. Ten rap hip-hop będzie, siema nowy numer będzie, dobry beat i tak rap, dobry beat i numer wszędzie, dobry rap i track. Nawijam, nawijam dobry beat, siema dobry rap i numer, siema elo właśnie styl. Elo rapuje, elo Mariusz, nowy numer robi właśnie, tak siema i refren. Mariusz, na przykład cały czas zawsze kochany Bogu świat, zawsze kochany cały świat w sercu, zawsze o tym właśnie rapuję, zawsze tak nasz facet, mężczyzna zawsze rapuje, jestem mężczyzną, facetem, jestem chłopakiem, z pasją, tak to jest, kochane życie, nasze kochane perspektywy życia, tak zajawka rap, o tym właśnie rymuję, rapuję, dobry beat siema, składam numer. Elo wers, elo beat i nowy wers, siema, właśnie tak nawika, dobry tekst. Elo Mariusz rapuje, siema, dobry numer, siema. Posłuchajcie wszystkim dobry numer, Ema. Elo beat, elo rap i tak zwrota, siema, dobry numer, siema, rapuje stale. Mariusz na nielegalu, właśnie tak hip-hop jest, na nielegalu, do podziemia, płytkę dać, podziemia epkę, studio, wytwórnia, siema szkoła, tak jak są różne kierunki. Dziedziny jest łucznictwo, łucznictwo to coś, że jest ucznią, tak jak jest, to rycerz, że taka sztuka to rycerskie, tak, dba o swoją damę, to jest sztuka, nauka, tak jak rycerz jest ten wokal rap, od rycerza Mariusz jest rycerzem zawsze, książę, raper, hip-hopowy składa wers, utwory rycerz, książę królewicz właśnie, nawija ten rap, dobry beat się ma właśnie, elo wszystkim ludzie, elo właśnie dobry wers, siema nowy numer, siema rapuje ten tekst. Elo Mariusz, elo, dobry beat właśnie, elo nawijam, dobry rym i tak skille. Wszystkim pozdrawiam i nawijam, tak zdrówka, zdrówka wszystko najważniejsze skarby życia, piękne nasze kochane okolice i dzielnice, podwórka, właśnie rap, zwrotkę i numer, siema wszystkim rapuję, nasz kochany Bogu tak piśnie święty, kochany dekalogu, zawsze, nasz Panu Jezusie zawsze tak, kochanym zawsze, nasz Matce Boskiej kochanej zawsze, robię, nawijam rap, robię rap wszystko, tak wers, rap wszystko, na kochanym Bogu, tak piśnie dekalogu, zawsze robię rap, dla naszym Bogu, kochanym pierwszym dekalogu, naszej kochanej ojczyźnie, Matce Boskiej kochanej nasze fladze, kochany orzeł.
Biały jest kolor biały, w kolorze czerwonym nasze kochane biało, czerwona jest flaga, kochane nasze fladze, tak utwory, o tym właśnie robię rap, nasze polskie utwory zawsze rapuję, tak o naszej kochanej biało-czerwonym kolorze, orzeł biały w złotym kolorze, tak w złotym kolorze, orzeł biały w kolorze nasza kochana flaga. Flaga kochanej fladze, kochanej naszej, biało-czerwonej jest i orzeł biały w złotej koronie naszej fladze zawsze. Tak o tym serca, rymowane, rapowane, hip-hopowane jest. Rapuję, bo zawsze naszej rodzinie wszystkim nawijam ten rap. Dobry bit o Bogu, nasz kochany pisze dekalogu 10 przykazań Bożych zawsze nawijam. Do rapu życiu, dobry rapy wszystkich pięknych dziewczyn. Dla waszego piękne, piękno wiesz, tak jak jesteś kwiatuszek, jak jest wianek. Piękny wianek, owoce tak, wianek jak z kwiatów jest, wianek tak. Ślicznie wygląda dziewczyna, piękna z klasą, cudownie, właśnie o tym się rapuje, nawija i tworzy. Dobry beat poleci na płycie utwór, siema na freestylu, siema rap i nowy numer. Elo rapuje wszystkim co znam i tak, dla wszystkich miast, dla technikum, dla liceum i szkoła. Szkoła wyższa robienia hałasu, dobry beat, dobry rap i nowy numer. Elo rapuje, elo, dobry beat właśnie. Siema rapuje, siema dobry numer także. Elo nawija, Mariusz Elo robi rap. Elo, właśnie to tak trak. Siema sekundy życia, popatrz i następny podkład. Siema wers o rodzinie właśnie bliskich, cały wers rapuje właśnie naszemu Panu Bogu, zawsze tak się pieśni dziesiątemu. Tak naszemu Panu Bogu, zawsze kochanemu, naszemu Panu Bogu, zawsze kochanemu, naszemu Pisma kochanego, naszego Pisma Świętego, tak dekalogu, 10 wskazań Bożych zawsze. Tak, serca, nasz rym i skill, nasze w sercu mam serce naszego kochanego Boga, tak pisze dekalogu, 10 wskazań Bożych zawsze. Tak o nasz rodzinie mamy drodzy, tak tacie Henryku, tak wszyscy, o Marysiu, Grzegorzu, Bożej Marcie, o mojej siostrze, o na wszystkie, o wujku Ziemowicie, tak o wujku Ziemowicie, tak o wujku Ziemowicie, o wujku Ziemowicie, Żance Krzysztof, Ani, o naszej rodzinie zawsze. Nawika, serca nawijam, rapuję, hip-hopuję, serca tak, wers, dobry rap i numer, siema tak jak jest. Tłocznia produkuje płyty hip-hopowe, studio i na Olisie. Płyty wydają Empiki, płyty tak nielegal, albo debiutant, albo debiutant, debiutant na scenie, debiutant legal. Wyda scena i wytwórnia wydaje studio, studio jest, ma swoje ktoś studio, wytwórnie mają swoje, wydają własnym supnem, tak właśnie rap się robi rap, Zwrota nowy numer siema i płytę tak. Nawijam dobry beat, dobry rap, siema beat, robię rap, siema elo, właśnie tak. Nawijam beat, nawijam dobry rap, siema beat, hip-hop będzie wszędzie, tak jak w życiu, tak od serca nawijam, dobry o ludziach, o nasz 966 chrzest Polski kochanej, nasza 76. rocznica Bitwy Warszawskiej, 100 lat cudu nad Wisłą, 40. rocznica Solidarności, tak kochanej, no tak o, to jest 40. rocznica Solidarności, tak I 102. rocznica była. Tak, naszej kochanej Polski, odzyskanie niepodległości naszej kochanej Polski i 76. rocznica Bitwy Warszawskiej, 100 lat cudu nad Wisłą i 103. będzie rocznica odzyskania naszej kochanej Polski. Odzyskała nasza kochana Polska niepodległość, jest na mapie. Wróciła po 123 latach. Wróciła nasza kochana Polska po 123 latach na mapę. Wróciła. Zawsze będę o tym rymował. Rapuję i hip-hopuję, rymuję. Hip-hopuję z historii, od serca, właśnie serca. Naszej kochanej Polsce, ojczyźnie, stolica jest Warszawa, Polsce naszej. Miastom wszystkim, tak mieszkańcom, ludzi czarnej białostockiej zawsze. Tak rapuję stale, wszystkim wam. Dobry beat i rap ciągle. Elo właśnie, dobry beat rapuje. Elo właśnie rap, elo właśnie tak stan kochanego życia cieszy chwilą. Życiu właśnie przebywam, całe życie zawsze taki jest, nasz kochanym Bogiem tak, pisze się dekalogiem nasze kochane życie, nasze życie właśnie tak jest, rapowane, rymowane, kochane rapuje, o tym rapuje, hip-hopuje właśnie tak o życiu, dobry wersie ma, tak jak jest, pióro pisze, rapuje, polskie pióro pisze tak i rapuje, kawałek pisze, jestem rapę i hip-hopuję, kawałek utwór o życiu, taka piękna dziewczyna jak ktoś, tak jest. To jest spinaczki, wspinają się po górach, pasje są różne, tak spinaczki albo po lina, linia tak, chodzi, jest po linach, tak, ktoś chodzi, tak, no jest taka lina i chodzi, taki sport, to są zapasy, jest, tak, to jest zapasy, różny sport, jest, ja w boks nie walczę, boksie nie walczę i MMA jest. MMA są różne dyscypliny sportowe, nie bije się. Spokojny chłopak, nikt nie leje się, robię i zwrotkę numer, siema o życiu właśnie tak, dobry beat, dobry numer. Elo właśnie numer, siema beat i kawałek. Elo Mariusz, elo beat i ten numer, dobry rap na wokalu, dobry rap, siema numer. Rapuję stale, na tym nielegalu, na wersecie ciągle zwrotę numer i tak kawałek rap. Dobry beat i werset, siema Mariusz, rapuje o was wszystkich dobry tekst. Rapuję stale, daj ten kawałek, dobry rap, na tym bitach dobry rap i numer zawsze. Siema Mariusz, siema rap i nowy kawałek zawsze stale. Na tych bitach, posłuchaj dobry beat. Na rymach stale, dobry beat i rap zwrotę, nowy numer, zawsze tak rapuję. Dobry beat, siema Mariusz robi rap, dobry beat i tekst. Rapuję na wersecie, dobry beat zawsze, siema dobry numer także. Także robię stale, jak ktoś lubi grać na pianinie, pianino, pianino czy gitara, pianino czy gitara, pianino czy fortepian domu jest tak za pasją, za zajawką, dobry numer tak, za rap, dobry beat i pasja tak, fortepian, gitara, struny gitary, jest tak, akordeon, rap, robię zwrotki, jest mikser, DJ tak, na winylach. Siema gra, Adaptery są, kiedyś były adaptery, teraz są winyle. Winyle, płyty, głosik JBL właśnie. Komórka Motorola z T-Mobile salonu, właśnie Motorola. Jedziemy na 2000 iPhone'a, komórce telefonu komórkowego właśnie tak. Siema, rapuję wers i robię rap. Siema, dobry beat, siema hip-hop i wersety styl. Na bitach dobry rap stale, dobry rap rapuje, zawsze stale beat. Właśnie JBL tak czerwony właśnie jest super polskiego, tak produkcji w sklep polskiej produkcji fabryka robi Polsce, tak głos i salon T-Mobile jest. Jest tak, 5 aparatów cyfrowych, szósta kamera cyfrowa, super, super ekstra. Robi zdjęcia pięcioma aparatami cyfrowymi, super jest, teledyski hip-hopowe szóstej kamerze cyfrowej nakręca super zdjęcia najlepsze. Telefony tak są Motorola G9 na Androidzie, dziesiątce tak iPhone'a, telefonu i komórce głosik JBL super gra. Głosik JBL gra rap, właśnie zwrotkę rapuje. Tak robię numer, robię stale rap. Dobry beat i kawałek, siema wszystkim, dobry beat, dobry rap, numer zawsze. Elo Mariusz, elo nie przestanie, z formy zawsze. Dobry rap i kawałek. Elo beat, elo masz ten rym, elo masz ten skill, elo miasto rym i beat. Siema jak szyje maszyna, ktoś lubi, umie szyć i właśnie ciuchy swoje szyje są w sklepach, ciuchy zawsze produkowane w Polsce, hip-hopowe bluzy z kapturami, spodnie wycieruchowe, tak zawsze kochane nasze polskie i ciuchy hip-hopowe, zawsze tak chodzimy w nich, chodzimy zawsze, nasze klasy, mamy sobie klasy wdzięk i styl zawsze, chłopak z pasją rapuje, nawija beat i kawałek, siema dobry numer, elo właśnie tak to jest. Na bitach siema, dobry numer stale, na nielegalu, na tej numeru. Numer beat, numer rap i styl. Na bitach siema, dobry rap styl. Na bitach siema, dobry rap numerem ciągle. Siema, dobry beat, elo właśnie tak to robię. Elo nawika, elo beat i rap. Siema, nowy numer robię właśnie stale tak. Siema, dobry beat wszystkim, siema tak jak jest. Szkoła, ogrodnik, uczy się ogrodniczka z pasji, tak w ogrodzie jest, warzywa posadzi i kwiaty, dba o ogród i ogrodnik też z nią, dbają o siebie i piękne, tak, rośnie warzywa, wszystko siebie dbają, piękny związek, uczucia, miłość zawsze, tak, to skarb, w życiu uczucia, miłość jedyna, tak to wers o tym będzie, zawsze jest, wers robię rymy, robię rapowany jest, rapowany, hip-hopowany, tak właśnie to jest to. Nowy numer, nowy beat, jest czuć o miłość, zawsze tak nie ma cię dziewczyno, nie ma właśnie bycie, byś była jedyną, innych nie chcę wiele, nie chcę dziewczyn wiele, tuzin nie chcę wiele, nigdy nie chcę wcale żadnych wiele dziewczyn, nie chcę wcale tuzin, nie chcę tuzin dziewczyn, nie chcę nigdy wcale wiele, jak najwięcej dziewczyn, nie chcę wcale tuzin, nie chcę, nie chcę wiele dziewczyn, jak najwięcej, nie chcę, nie chcę, tylko ty, jedyna dziewczyna, właśnie jedyna i żeby to ja był taki twój chłopak i ty moja dziewczyna, tak jedyna, my razem.
Innych nie chcę, tamtych nie chcę, bo ich nie ma. Zobacz nowy numer, siema się robi rap. Na bitach, dobry beat track. Elo Mariusz, dobry beat, rapuje tak, siema, nowy podkład powoli. Tak to jest boom bap, boom bap i rap. Hip-hop style, cztery elementy, jak jest breakdance. Breakdance pisze się, a tańczy się breakdance. Wszyscy tańczył breakdance, tak szkoła tańczących rapu, hip-hopu, muza jest rapu, hip-hopu tańczących breakdance, cztery elementy naszej szkoły. Muzyka, rap, hip-hop, szkoła i cztery elementy rap. Hip-hop, zwroty i kawałek. Dobry beat rap na nielegalu. Siema wszystkim, dobry rap, siema beat i numer. Elo właśnie rapuje. Dobry numer, siema zwroty wszystkim właśnie tak nawika rap beat. Nawijam numer właśnie z tym. Nawijam beat i track. Siema dobry numer, siema elo właśnie tak. Nawijam dobry beat, nawijam dobry track. Elo Mariusz robi rap i zwrotę tą. Nawijam sobie, tak mamy już niedzielę, popołudnie, ranek, popołudnie, niedziela. 20, tak, czerwiec była sobota, piątek, weekend był, zaczynał się weekend i sobota, potem niedziela, tak mamy, jest tak wiosna i potem lato, lato, jest wiosna gorąca i lato, właśnie lato, fajnie, super, tak na znajomych i dla wszystkich właśnie jest ten rap, o, nasz kochany Bogu, zawsze tak pisze naszym kochanym Bogu, zawsze tak dla wszystkich bliskich, dla naszego kochanego Boga pisze się tego dekalog, 10 wskazań Bożych zawsze, takie dla was hip-hop, dla was wszystkich tak rapuję, nawijam hip-hop, mamy Dorotacie, Henryku, tak chrzestnemu Marysi, wujku Grzegorzu, Marcie, mojej siostrze, tak, wujku Ziemowicie, Cichance Krzysztofa, Lani, dla naszej rodziny właśnie tak, rapuję stale, rapuję, tak, nawijam wszystkim dla naszych rodzin, co są w Białymstoku, wszystkim wam, wszystkim miasta, całego świata rapuję, nawijam, rymy hip-hopuję, tak, rapuję, nawijam, hip-hopuję, to jest tak, to, rapuję, nawijam, hip-hopuję, składam utwory, rymy rapowe, hip-hopowe.